Pomidorki, kartofelki, wszystko ładnie rośnie. No i co, idziemy zobaczyć szampiona. Szampion u mnie dostał 1 litr globarylu. Niby go przerzedziło, ale ono jest w kępach po parę jabłek i to też nie za dobrze, nie? Powinno być po 2-3 jabłka i wsio. No ale powypycha go on, to wszystko jeszcze łatwo, lekko leci, to poupada, nie? Ale tak jak tu jest o parę jabłek, nie powinno tak być. Mam takie pytanie, jak ktoś wie, może mi odpowiedzieć w komentarzu. Czempion co roku dostaje korka. No niby już go pryskałem 3 razy. 3 razy już go pryskałem mrówczanem wapnia plus aminokwasy. No ale tak czy tak on zawsze ma, jest problem z nim, z tym korkiem. O, tak jak tu, no za dużo go jest, prawda? Nie powinno tak być. Gdzieś tam grzybek się pokazuje, no ale tyle to jest nic. Mszycy bardzo nie ma, w zasadzie wcale nie ma. No jak to jeszcze nie będzie chciało padać, znaczy już na pewno nie będzie chciało padać, trzeba będzie po prostu przejść. Jakieś gorsze jabłko, czy z grzybkiem, o tak jak tu, czy z grzybkiem to po prostu oberwać i tyle, nie? Ale tak to źle czempionik nie wygląda. Jest go sporo i myślę, że jakiś tam zbiór będzie, tylko żeby był odbiór, bo patrząc na to, co się dzieje teraz z maliną i z truskawką, no to jest wszystko chore. Żeby malina kosztowała 5 zł za kilo? Albo truskawka, przecież teraz skupy zamykają się od piątku. I co ludzie zrobią z tą truskawką? Truskawka jeszcze na polu po 2-3 tygodnie ludzie mają rwania, a oni już chcą zamykać skupy. No skupy jak skupy, ale przetwórnie, tak? Przetwórnie przestają odbierać towar. No to, co się dzieje, to jest chore. Jedyne co może być wyjściem, to chyba coraz większe strajki i pokazanie im tego, ludziom po prostu tego problemu, jaki jest, no. No i dobra, teraz pójdziemy w kwaterę Goldena, jednego, drugiego i zobaczymy, co tam się dzieje. No i jestem na Goldenie. Podkładka M9, sadzony chyba 3 lata temu? 2 albo 3 lata temu. No i tak to wygląda. Mi się wydaje, że na niektórych drzewach jest tak jak tu, no za gęsto, ale na niektórych, ale na większości jest bardzo dobrze, nie? Ten towar jest rozłożony równomiernie dosyć, no może nie na wszystkich, ale na większości. I tu będzie naprawdę ładny, gruby towar. Ordzawień nie ma, była 4 razy gibeleryna. Nawet ostatnia dawka tydzień temu.
No ale co, już pomału widać objawy choroby, która powoduje opadanie liści. Wieje jak cholera dzisiaj. Tam chmury idą. Zobaczymy, może deszcz przyniesie. Tak patrzę, czy nie ma ordzawień, ale nie ma, jest ładny. Odwraca się z drugiej strony, jest elegancko. Koniecznie te czubki trzeba powiązać. Regalis poszedł jedna dawka. No i w zupełności wystarcza. No, przyrosty są bardzo małe. No i dobra, jedziemy na następną działeczkę, na następnego Goldena. No i tutaj mamy Goldena na P14, który nigdy mnie nie zawiódł. Zawsze co roku owocuje, nie ma tego towaru nie wiadomo jak dużo, ale zawsze jest i grubość też jest odpowiednia. Nawet jeżeli jest po 3-4 w tym, 3-4 w rozecie, to i tak jest grubość naprawdę zadowalająca. No tylko, że właśnie, tak jak tu widać, to już są początki choroby, która powoduje opadanie liści, nie? No i co, no, na tą chorobę, no to dużo magnezu trzeba stosować. Dużo magnezu. Soriale. Można też stosować Bellis. Jest Golden na M9. Też, tylko starszy. O, proszę. Raczysko. Ale też ładnie rozłożony. Mówię, zależy jak drzewo. Jak drzewo to ładnie porozkładane są te jabłka, jak drzewo to jest trochę za dużo. Chyba będzie coś padać, bo te chmury takie nie za ciekawe. Ogólnie cały dzień wieje, nie. Także Golden piękny, ordzawień nie ma, grzybka nie ma. Jeżeli ktoś by był zainteresowany, to prosto z drzewa w odpowiedniej cenie mógłbym go sprzedać. Przygotujemy go tak, żeby był gotowy do długiego przechowania i jestem otwarty na propozycje. <laughs> Mało zawału nie dostałem, jakiś tu ptak wyleciał z drzewa. Kurwa, co tu się dzieje? O, gniazdo. O, ale ptaszków nie ma. No i tu dzisiaj wstawialiśmy słupki. Wszystko jest wstawione. Jutro będziemy zakładać druty. Też tam coś się nagra, wrzucimy. I wsio. Ja jak wstawiam słupki, zawsze to leję wodę w dziurę. I potem leję, potem zasypujemy, bo no lepiej to się zasysa. Praktycznie na drugi dzień to ten słupek jeszcze sztywniutko stoi. Jestem w Prince'ie, tak to wszystko wygląda. Nie jest go nie wiadomo jak dużo. Tak jak tu, no co tu na tym drzewie jest? Parę jabłek i wsio, nie? No ale tak u każdego.
Też dostał jedną dawkę regalisu. No i przyrościki są takie, jakie mają być. Pojedziemy zaraz na drugie pole. To tam nie było regalisu i <laughs> w ogóle to się tak różni, że masakra. Na tej działce, ona jest taka króciutka, regalis nie był stosowany. No i różnicę od razu widać przy rostach. No to jest w ogóle niebo a ziemia. Niebo a ziemia. I od razu mniej towaru. Albo po prostu tak mi się może wydaje, ale jeżeli chodzi o przyrosty, to <laughs> masakra. Jutro muszę tu przyjechać też opryskać na chwasty, chyba że dzisiaj jednak nie będzie padać, to przyjadę i opryskam. To taka malutka działka, nie wiem, 20 arów z kilometr od wsi. I tak też czasami przyjadę, opryskam. Czasami mi braknie, to nie przyjeżdżam, wcale tego nie pryskam i taka najgorzej zaniedbana. Także zapraszam do subskrybowania kanału. Jutro będziemy rozkładać druty w tym Goldenie, co pokazywałem. I też coś wrzucę na kanał, będziemy na bieżąco.